Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś spróbujemy, chociaż mała szansa będzie, poszukać takich pięknych ptaków, jakimi są żołny. Jestem w kopalni, przy kopalni piasku nieczynnej w województwie lubelskim, nie będę mówił dokładnie. No i będę próbował ich znaleźć. Jak na razie widzę pustkę, widzę, widzę, widzę ciemność, ale jeszcze nie rozejrzałem się dobrze. Zaraz się porozglądam, pochodzę tutaj, może akurat coś się uda ustrzelić.
Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, zostawcie łapkę w górę. Dla Was to tylko chwilka, a dla mnie bardzo ważne, ponieważ zwiększa zasięg mojego kanału.
Wiecie co, troszeczkę się napaliłem na sarny, bo zobaczyłem ich z daleka. Także jak widzieliście, na razie zamiast żołn są sarny. Wracam z powrotem na piaskownię i zaczynam dalsze poszukiwania. Wiecie co? O, tam są norki. Nie mówię, że akurat żołn norki, ale są norki. Przejdę się tam. Na razie nie słychu, nie dychu. Zero jakichkolwiek właściwie ptaszysków. Tylko sroki dwie widziałem. No i te sarny, które Wam sfilmowałem.
A tu widzicie te norki, które Wam pokazywałem wcześniej. Raz, dwa, trzy. Chyba tu czwarta. O, tak to wygląda.
Niestety nie będzie mi dane w tym roku żołny sfotografować. Na dziewięćdziesiąt, powiedziałbym nawet kilka procent odleciały, bo ani ich nie słychać, a tym bardziej nie widać. W ogóle tu żadnych ptaków nie widać, ani nie słychać. Także prawdopodobnie odleciały, bo już jest, one właściwie odlatują. Sądzę, że nawet może i w połowie sierpnia już mogły odlecieć. A jest dzisiaj dwudziesty piąty sierpień, więc, więc raczej prawie zerowa szansa. Patrzę, co tam jest, a nie, tam są chyba krowy się pasą. Myślałem, że to może znowu sarny i powiem Wam, że no w tym roku już się nie uda. Za rok będę próbował w tym samym miejscu, ewentualnie może znajdę jakieś nowe miejsce, może na kraski się wybiorę. Tymczasem będę fotografował ptaki, które są, że tak powiem, dostępne, także Będą dalej wychodzić filmiki, tyle że żołny już w tym roku na pewno nie będzie. Przeniosłem się w trochę inne miejsce. Tutaj będę próbował. Właściwie jakie ptaszyska będą, takie będę fotografował. Także zobaczymy. Tutaj czasami trochę ptaków udało mi się sfotografować, także ruszam powoli, zobaczymy, co będzie z tego. Wiecie co, idę sobie, idę, jest dość cicho. Na razie, jak widzieliście, jeśli mi wyjść, zdjęcie oczywiście wyszło, to sójkę zrobiłem z daleka. Niestety była pod słońce, więc tak jakby w cieniu była. Mam nadzieję, że uda mi się ją obrobić. Jeśli się udało, to właśnie macie jej zdjęcie. O, słyszę, słyszę, wreszcie coś słyszę. Słyszę chyba modraszki. Zaraz spróbuję podejść bliżej, stanąć i może się uda je zrobić. No i udało się modraszki i bogatki zrobić i nawet sfilmować, chociaż były dosyć szybkie. Była ich cała, cała chmara. Także chociaż mi się to udało zrobić, ale jeszcze kawałek się przejdę, może akurat uda się jeszcze coś sfotografować lub sfilmować. Wiecie co, bardzo dużo strzyżaków jest, kurczę, jak zwykle sierpień, wrzesień jest ich najwięcej, nie wiem dlaczego, ale może zabiłem z pięć osiem. Natomiast jeśli chodzi o strzyżaki, nie musicie się ich zbytnio bać, dlatego że one nie przenoszą żadnych chorób, na dziewięćdziesiąt parę procent wręcz bym powiedział. Tyle, że czasami bardzo rzadko mogą ugryźć i wtedy taki, taki bąbel powstaje, który może się utrzymywać, nie wiem, nie pamiętam, chyba do miesiąca. Ja miałem kiedyś, ugryzł mnie z tyłu w udo i miałem tego bąbla jakieś dwa trzy tygodnie. Ale to nie jest jakieś groźne nic. Tak jak kleszcze są groźne na przykład, prawda? Lepiej się przed kleszczami zabezpieczać, bo kleszcz to jednak może przenieść poważną chorobę, boreliozę.
I przenosimy się troszeczkę w inne miejsce. Znowu mała teleportacja. Moje takie stałe, ale dosyć dawno tu nie byłem. Były tu czaple, widziałem y, różne inne ptaszyska. Prawdopodobnie nawet czajki były, których nie widziałem, ale, ale według y, aplikacji ornitho kropka p l, bardzo fajna aplikacja, nie to, że reklamuję, ale po prostu polecam każdemu się zarejestrować w tej aplikacji. Tam możecie zobaczyć, kto gdzie, jakich obserwacji dokonał i się przejechać po prostu w dane miejsce, jeżeli oczywiście jest blisko waszego miejsca zamieszkania, albo jak i daleko, jak chcecie dalej jechać, to też nie ma problemu. Ja tutaj znalazłem to miejsce dzięki właśnie tej aplikacji i sobie śmigam, zobaczymy, może coś się uda. Jest cicho, jakiegoś ptaszka słyszałem, ale nawet nie włączyłem aplikacji takiej do, do rozpoznawania ptaków, także nie wiem, co to za ptak, ale jakiś bardzo fajny leciał. A w każdym razie sobie pospaceruję, może, może akurat coś tam się uda upolować. Powiem wam, że ciekawa sprawa, bo jak widzieliście, jeszcze żurawie tutaj latają. Nie wiem, czy one odlatują w tym momencie, akurat takich złapałem, że odlatują właśnie, czy po prostu się przemieszczają. W każdym bądź razie jeszcze żurawie udało mi się sfilmować. Fakt, że w locie, no bo w innym przypadku ciężko ich sfilmować, bo są bardzo płochliwe i, i wyjątkowy wzrok mają jak na ptaki, bo ptaki ogólnie mają bardzo dobry wzrok, ale te mają super wzrok. Ale udało mi się ich sfilmować. Fajnie, cieszę się. Wiecie co, powiem wam ciekawostkę. Widziałem też gąsiorka. Kurczę, jest koniec września, a one jeszcze sobie śmigają. Widocznie dlatego, że przedłuża się lato. Dzisiaj jest około dwadzieścia cztery stopnie w cieniu, także można powiedzieć, że lato. Co mnie osobiście bardzo cieszy. Nie sfotografowałem go, bo był za daleko, to było lipne zdjęcie. Może gdzieś mi się jeszcze jakiś trafi po drodze. Mam nadzieję. Zobaczcie, na pewno są tu dziki, sądząc po zrytej ziemi. Także kiedyś muszę się wybrać na dziki. Tylko to już, to już trzeba sobie siąść. Zobaczcie, jakie piękne to są widoki. Nie będę już pod słońce. Bardziej ze słońcem sfilmuję. Ale to już trzeba sobie siąść na zasiadce jakoś przed wieczorem i do wieczora sobie posiedzieć. Sądzę, że może jakiegoś bym wyhaczył. Wiecie co? Słyszę rykowisko jeleni. Bardzo głośne są, ale też bardzo daleko. Zaraz wam pokażę, gdzie, gdzie to jest mniej więcej. Odkręcę się tylko w dobrą stronę. I to będzie, słuchajcie, gdzieś tam. Ale to jest jakiś, nie wiem, ze dwa kilometry stąd. Chociaż już teraz przestało być. O, czekajcie, czekajcie, widzę sarnę. Chwila.
Rykowiska nie będzie, ale za to sarna będzie. Ja już za późno się rozłożyłem, zanim zacząłem filmować, zacząłem uciekać, ale, ale coś tam się udało ją sfilmować chociaż trochę. To jest fajne miejsce, tylko mówię, trzeba by, wydaje mi się, że przyjść chyba na jakąś zasiadkę, siąść sobie i poczekać po prostu, bo jest na pewno tu spory wybór różnych zwierząt, szczególnie, że jest dużo ambon, więc są myśliwi, a jak są myśliwi, to na pewno są i zwierzęta.
Wiecie co, siadłem sobie chwilkę w cieniu. Ja tam na jakąś zasiadkę, ale posiedzę troszkę, może akurat bym coś załapał, może coś przyjdzie. Raczej te jelenie nie przyjdą, bo są bardzo daleko. Nadal trwa rykowisko, chciałbym tylko podkreślić to. Udało mi się, jak widzieliście, sfilmować samicę gąsiorka. Próbowałem do niej podejść troszkę bliżej, ale niestety się nie udało. Także jest jak jest. Nie wiem, czy zdjęcie będę publikował, zobaczę jak wyjdzie. W domu obejrzę na komputerze.
I na koniec bonus. Udało mi się jeszcze zająca sfilmować. W ogóle się nie bał, jak widzicie, sobie wcinał trawę i mną się kompletnie nie przejmował. No i tak jak mówiłem, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Jeżeli ktoś jeszcze mnie nie subskrybuje, zachęcam do subskrypcji. I cóż, do następnego, cześć!